Jeżeli widzisz babę w ciąży w kolejce, to ją przepuść. Nie będę zawsze szukać ciężarnych w kolejce. Jeżeli chce pierwszeństwa, to niech przyjdzie o to poprosić. Zgadzam się, też uważam, że powinna przyjść i poprosić. Natomiast miej na uwadze to, że te kobiety często boją się ostracyzmu ze strony ludzi, bo spotkało ich wiele nieprzyjemnych sytuacji w związku z tym, że chciały ze swojego prawa skorzystać. Więc jeżeli ty akurat zauważysz taką panią obok siebie, po prostu ją przepuść. Zdarzyło mi się przepuszczać panią w ciąży w kolejce, a później okazało się, że wcale nie była w ciąży i to mi było głupio. Może się tak zdarzyć, natomiast proponuję podejść do tego inaczej. Zawsze możesz zapytać, czy chce pani pójść przede mną? Jeżeli zada ci pytanie, nie, dlaczego? <laughs> To powiedz, bo jestem miła i mam akurat czas, aby cię przepuścić. Zrezygnowałabym z wersji, o, maluszek w drodze, widzę, że rozwiązanie już blisko, proszę, proszę wejść przede mną. A ona wtedy mówi, a spierdal. <laughs> Ale jeśli faktycznie była w ciąży i zwykle właśnie tak będzie, to naprawdę będzie Ci bardzo wdzięczna. Ciąża to nie choroba, jest w ciąży na własne życzenie, ja też jestem chora i jakoś stoję, wcale nie musiała przychodzić do tego sklepu. Nie bądźmy bucami. To prawo nie istnieje po to, żeby kobiecie w ciąży było miło, tylko po to, żeby dbała o zdrowie swoje i swojego dziecka.